Dzień dobry, witam Państwa. Ten film jest skierowany do mieszkańców osiedli Skolwin, Stołczyn, Żelechowa, Golęcino, Gocław. Nazywam się Dariusz Matecki, jestem radnym miejskim. Przedstawiam się, ponieważ bardzo często radni miejscy są po prostu przez mieszkańców nieznani. Ten film ma Was poinformować, że na osiedlu Skolwin ma powstać duży zakład przemysłowy, zakład przetwórstwa rybnego. Nie będzie on może zatrudniał wielu pracowników, ale będą do niego dojeżdżać samochody ciężarowe, co zwiększy zakorkowanie Nadodrzanki i tak już bardzo mocno obłożonej. Ale najgorsze, co może się stać, to wydzielanie obrzydliwego zapachu. Mieszkańcy Stołczyna już dzisiaj mają wielkie problemy, jeśli chodzi o zapach na ich osiedlu. Chodzi oczywiście o firmę Fosfan i sami sobie zdajecie sprawę, jeśli przebywacie na tym osiedlu, jakie to są obrzydliwe zapachy. Jeszcze gorsze zapachy wydobywają się z przetwórstwa rybnego. Na jakąkolwiek stronę internetową, forum czy grupę nawet na Facebooku nie wejdziecie. W miasteczka, gdzie są zakłady przetwórstwa rybnego, znajdziecie tam całą masę, dziesiątki komentarzy w stylu, że mieszkanie wokół takiego zakładu to jest horror. Że często nie da się po prostu żyć, ludzie mdleją, ludzie mają migrenowe bóle głowy, nie mogą się zupełnie skupić, że po prostu nie da się przyzwyczaić do takiego zapachu. Dzisiaj odbyło się pierwsze spotkanie z ludźmi, którzy mają wybudować te zakłady. Jest to norweska firma, która tutaj oczywiście zatrudnia Polaków PR-owców. Byli oni PR-owo bardzo dobrze przygotowani i starali się wmówić mieszkańcom, że żadne zapachy nie będą się tam ulatniać, że oni tak naprawdę na tym jeszcze skorzystają, bo firma postawi im jakieś ławeczki czy wyremontuje przystanek. Próba kupienia sobie po prostu ludzi. Nawet każdemu uczestnikowi spotkania dali taki prospekt. Byli też przygotowani dla dziennikarzy, ale żadnych dziennikarzy nie było. Mieli gotowe oświadczenia dla mediów. Chyba musicie przyznać, że profesjonalnie. Tylko że z kim nie rozmawiam, kto ma do czynienia z przetwórstwem rybnym bądź ogólnie z przetwórstwem spożywczym, to każdy powtarza jedną rzecz, kilka oczywistości, że w Polsce tak naprawdę nie ma limitów tak zwanego smrodu. Nie ma czegoś po prostu takiego. I druga rzecz, jeśli się przetwarza ryby, resztki po rybach, bo to oczywiście o tym mówimy, no to nie ma takich metod jakichś technicznych w tej chwili, żeby nie było zupełnie zapachu, że wokół tego zakładu prawdopodobnie zdecydowanie pogorszy się jakość powietrza. Na dzisiejszym spotkaniu było zadziwiająco dużo ludzi, było kilkadziesiąt osób i te osoby podpisały się, drodzy Państwo, pod sprzeciwem wobec zbudowania tamtego zakładu.
Jest to apel tak naprawdę do prezydenta Piotra Krzystka o to, żeby cokolwiek zrobił, żeby zatrzymać budowę tego zakładu. Podpisało się pod tym kilkadziesiąt osób. Tylko, drodzy Państwo, co jeszcze możecie zrobić? Tutaj na początku wymieniłem kilka innych osiedli. No musicie mieć świadomość, że jak zawieje wiatr, tak te zapachy będą lecieć do Was również. Więc co możecie zrobić? 25 czerwca jest sesja Rady Miasta. Możecie przyjść na tę sesję i możecie pokazać swoje oburzenie. Możecie napisać na kartce A4 czy obojętnie jakiej innej kartce, że chcecie zabrać głos. Być może już na następnej sesji Rady Miasta przewodniczącą Rady Miasta będzie pani Łażewska właśnie ze Skolwina. Jeśli nie dopuści Was do głosu, no to pokażecie, co o niej sądzicie w następnych wyborach. No dlatego powinna każdego chętnego mieszkańca tych osiedli północnych dopuścić do głosu, żeby każdy z Was mógł się wypowiedzieć, czy chcecie, aby koło Waszych domów przetwarzano tak naprawdę odpady po rybach. My, znaczy no ja jako radny w klubie Prawa i Sprawiedliwości na pewno będę robić wszystko, żeby zatrzymać budowę tego zakładu, ponieważ widzę więcej negatywnych skutków jego budowy dla otoczenia niż pozytywnych. Pozdrawiam szanownych Państwa, zachęcam do działania. A, jeszcze zapomniałem o tym, że do 27 stycznia można w tej sprawie, mieszkańcy mogą wydać opinię w tej sprawie, tak jakby. Szczegóły znajdziecie w linku do tego filmu, w komentarzach pod tym filmem. Zachęcam Was do tego, żebyście wysyłali też jak najwięcej maili do radnych, do mediów, do prezydenta Krzystka, do wiceprezydentów, żebyście działali po prostu, żebyście nie pozostali bierni, ponieważ no, jeśli nic nie zrobicie, wy jako też mieszkańcy, no to jutro czy za rok obudzicie się otwierając okno i czując rybkę. Raczej Wam tego nie życzę, dlatego musicie podziałać również, musicie wziąć sprawy w swoje ręce, ponieważ władza no, nie boi się zupełnie opozycji dzisiaj, lekceważy zdanie opozycji, ale nie może zlekceważyć dużych protestów. I dzięki temu, dzięki takim protestom może rzeczywiście coś zmienicie. Zachęcam Was do aktywności obywatelskiej. I drodzy Państwo, umieszczam jeszcze jedno z nagrań z dzisiejszego spotkania. Obejrzyjcie. Pozdrawiam.
Która jest radną. Proszę bardzo, zapraszam panią tutaj powiedzieć parę słów. Na 16 spotkania się nie robi, bo ludzie pracują. Pomimo że nie ma papierni, to ludzie też pracują. A jeżeli Jeśli idzie o robotniczą stronę, jeżeli pan otworzy ten zakład tutaj, kogo pan tu zatrudni? Niech pan się nie spodziewa, że ze Skolwina ludzie będą pracować. Pan zatrudni Ukraińców, zrobi się tu małe miasteczko rosyjskie. I to przyjmijcie ludzie do wiadomości, bo tak to się stanie. Bo ludzie nie będą chcieli pracować przy takim smrodzie, w wodzie, bo na terenie papierni, która funkcjonowała i zawsze był oddział mokry, pamiętacie, gdzie tam ta papierówka szła, na ścieralni. I tam, gdzie te całe papierówki brane były przez pracownika w gumowych fartuchach do ręki, to tam tylko była przymusowa robota, jeszcze za komuny. Tam tylko pracownicy z nakazu pracowali, a później to bratniak bardzo słono płacił studentom, studenci tam właśnie w tej wodzie pracowali. Niech pan się nie spodziewa, że tu przyjdą ludzie do pracy z terenu Skolwina do mokrej przetwórni rybnej, przy smrodzie. A jeszcze mam takie pytanie, no tu się mówi o odorach. W Polsce nie ma, no ja też się śpieszę, w Polsce nie ma normy na odory. To Państwo przyjmijcie sobie do wiadomości, bo ja też taki temat miałam w swojej karierze zawodowej i po prostu nie ma normy i nie ma się do czego odwołać. Możecie sobie pisać, pisać, to będzie jak groch o ścianę. Każdy wam odpowie, nie ma normy w Polsce na odory. Jeden czuje, jeden nie czuje. A teraz, no właśnie, a teraz niech pani powie, no jak nie ma normy na odory i wy nie będziecie robili takiej śmierdzącej fabryki, to po co macie podwójną metodę unieszkodliwiania zapachu? Po co to? Czyli jest jednak straszny odór. A druga sprawa, niech pan mi powie, jak skończę, to już odniosę. Tak, mikrofon. Niech pan mi powie, no budujecie komin 20 metrów, czyli żeby nie śmierdziało wokół fabryki, bo to tak zawsze jest. Wiemy na zakłady chemiczne, jak funkcjonują, na terenie fabryki najwięcej śmierdzi. A strefa opadania pyłów z kominów,
Nie ma. Tam
strefa opadania odorów i szkodliwych wszystkich czynników jest, wiecie Państwo gdzie? Jeszcze mnie to na studiach uczyli. Jeszcze mnie przed tym ostrzegali, że zakłady chemiczne swoją strefę opadania mają za lasem przesącińskim. I to wszystko dzisiaj wieje na teren osiedla... Nie. Książąt Pomorskich.
Tak, tam są zapachy.
I tam, proszę Państwa, jak dobry wiatr zawieje, co tu Pan mówi, że będzie wiało albo nie wiało na nasze strony, to tam idzie się dusić. Tak samo jak na Tatyni, tak samo jak na osiedlu w Policach. I nikt mi tu nikt nie mówi, że nie będzie śmierdziało, bo będzie śmierdziało, drogi panie, bo przy takich wysokich kominach, jeszcze przy takiej konfiguracji terenu, jaką my tu mamy, to my na górze będziemy tylko oddychali łososiem starym. Pamiętajcie o tym Państwo.
Brawa dla pani!
I szanowni Państwo, dogrywam jeszcze jeden ważny fragment. Jeśli w okolicy, w której będzie obrzydliwy fetor przetwórstwa rybnego, no znajdują się domy, no to ma mieszkania, no to miejcie świadomość, że te domy i mieszkania, ich ceny pójdą znacząco w dół. Jedna z kobiet, która była na tym dzisiejszym spotkaniu, powiedziała wprost, że niektórzy ludzie mogą zostać tam uwięzieni, ponieważ nie będzie im się opłacać sprzedać mieszkania po dużo niższej cenie niż dotychczas. No i będą po prostu tam zmuszeni, żeby zostać, no bo ceny gwałtownie polecą, no bo kto chce mieszkać w okolicy, w której po prostu śmierdzi rybą? A bardzo wiele osób w tej chwili na Skolwinie się buduje. Jest to dzielnica najdalej oddalona, jest to osiedle najdalej oddalone, jeśli chodzi o całą północ. Dotychczas osiedle no, zielone, więc to też jest taka dość pewna wielka niesprawiedliwość po prostu wobec tych osób, które w tej chwili stawiają swoje nowe domy. Pozdrawiam.